Butusow. O, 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 jak skradliśmy B M P. szóstego piątego dwa tysiące dwudziestego drugiego Ministerstwo Obrony a, Ministerstwo Obrony pokazuje nowe wyczyny obrońców Donbasu.
Минобороны знакомит нас с новыми подвигами участников операции по защите Донбасса. Капитан Дмитрий Фурдуй со своей мотострелковой ротой блокировал пути отступления
Lejtenant Dmitrij Furduj blokował ze swoją motostrzałkową kompanią, blokował odejście radykałów, okupowa- którzy okupowali miejscowość.
радикалов, оккупировавших населенный пункт. Те попытались прорвать оборону, завязался бой, в ходе которого были уничтожены три вражеских минометных расчета.
Tamci próbowali przebić obronę i w skutku walki zniszczyli trzy moździerze wroga, po czym przeciwnik złożył broń i podał się
В итоге противник сложил оружие и сдался в плен.
Дорогие друзья, я
do niewoli. A, to jest ten Furdu, fu, <laughs> Furduj, o którym wczoraj pokazywałem unboxing jego tego B M P Furduja, który tam nakradł, tam radio było, dużo tego było.
Минометных расчетов. В итоге противник сложил оружие и сдался в плен.
Przy, tak, przeciwnik poddał się.
Дорогие друзья, я просто был шокирован э, репортажем Первого канала России, где э, было рассказано о подвигах гвардии капитана
Drodzy koledzy, po prostu byłem w szoku reportażem pierwszego kanału Rosji, gdzie pokazali zwycięstwo, opowiadali o wyczynach gwardii kapitana Dmitrija Furduja.
Дмитрия Фурдуя. Дело в том, что как раз э, ролик, который я записал, видео с фронта, про распаковку, про захват и угон Б М П
Chodzi o to, że akurat filmik, który nagrałem, filmik z frontu o unboxingu i podbiciu i pod, podbiciu B M P, który zabraliśmy trzydziestej piątej Brygady Zmotoryzowanej Strzeleckiej z Federacji Rosyjskiej, która należała właśnie do tego samego dokładnie dowódcy Furduja.
тридцать пятой мотострелковой бригады В С Р Ф, которая принадлежала как раз тому самому капитану Дмитрию Фурдую.
Ministerstwo Obrony Federacji Rosyjskiej donosiło o wyczynie dowódcy Dmitrija Furduja. Podczas operacji specjalnej Dmitrij Furduj, no, a nie, nie wiem jaki wyczyn, no w każdym razie słyszeliśmy o tym wcześniej.
Как раз этот ролик очень четко показывает, кто на самом деле бежал,
I akurat ten filmik bardzo dobrze pokazuje, kim jest, kto tak naprawdę uciekał, kto tak naprawdę został zniszczony.
да, кто на самом деле был уничтожен. Рабочая тетрадь.
No, zeszyt roboczy, dowódca ósmej roty Gwardii Furdu Dmitrij Jewgieniewicz.
Командир восьмой мотострелковой роты, гвардии капитан Фурдуй Дмитрий Евгеньевич. Дмитрий Евгеньевич, а воровали вы зачем вот эти вещи?
<laughs> Haha, to jest ten wyczyn bohaterski. Po co pan, okra- po co pan kradł te rzeczy?
Видеокамеру, фотокамеру, э, вот этот вот динамик мобильный.
Kamera, aparat, głośnik.
Так вот, э, я в ближайшее время опубликую правду, да, о том, что делал капитан Фурдуй и его рота, чем закончились боевые действия его роты,
No, w najbliższym czasie opublikuję prawdę o tym, co zrobił dowódca Furduj i jego kompania i jak się skończyły działania wojenne dla jego kompanii i gdzie znajduje się jego kompania razem z całym batalionem, trzecim batalionem trzydziestej piątej Zmotoryzowanej Brygady Strzeleckiej z...
и где его рота вместе со всем батальоном, третьим батальоном тридцать пятой мотострелковой бригады из Алейска, тридцать пятой мотострелковой бригады из Алейска,
Skąd? Zalejsku.
в который входила рота капитана Фурдуя.
do której, do której wchodziła rota kapitana Furduja, w sensie w skład którego wchodziła, gdzie jest cały sprzęt tego batalionu został?
Где вся техника этого батальона осталась? В Белогоровке.
W Białogorowce, tak?
Поэтому я хочу сказать от имени всех радикалов и националистов, которых по телевизору уничтожает Первый канал, хочу сказать, мы никуда не убежали, мы не сдались в плен, наоборот.
Dlatego chcę powiedzieć w imieniu wszystkich radykałów i nacjonalistów, których w telewizorze zabija pierwszy kanał rosyjski. Chcę powiedzieć, że nigdzie my nie uciekliśmy, nie poddaliśmy się do niewoli. Na odwrót, radykałowie i nacjonaliści w całości zniszczyli cały batalion, w którym był dowódca Furduj, podbili jego B M P osobisty z całym majątkiem w idealnym stanie, zniszczyli cały sprzęt bojowy i to się wydarzyło pod wsią Białogorowka.
Радикалы и националисты полностью разгромили весь батальон, в который входил капитан Фурдуй, захватили его Б М П личную со всем имуществом, вообще в идеальном состоянии. Уничтожили всю боевую технику. Это произошло под селом Белогоровка. И для того, чтобы это вранье разоблачить, я вам в ближайшее время покажу репортаж с разгромленного российского плацдарма под Белогоровкой, где была разгромлена рота Фурдуя и другие российские части.
I dlatego, żeby to kłamstwo pokazać w najbliższym czasie, pokażę wam reportaż ze zniszczonego placdarmu rosyjskiego pod Białogorowkę, gdzie została zniszczona kompania Furduja i inne rosyjskie jednostki.
Вы все увидите своими глазами, чтобы сделать вывод.
Zobaczycie to wszystko na własne oczy, żeby dokonać wniosków.
Да? Я вам хочу сказать, в том районе, который я буду снимать, уничтожено более ста единиц российской боевой техники.
Chcę powiedzieć, że w tym rejonie, który będę nagrywał, zniszczyli ponad sto jednostek bojowego sprzętu rosyjskiego.
Поэтому э, и поле боя осталось за Украиной, за украинскими воинами, которых Первый канал называет радикалами и националистами.
Dlatego pole walk zostało za Ukrainą, za ukraińskimi żołnierzami, którzy, których pierwszy kanał nazywa radykałami i nacjonalistami.
Ну что ж, радикалы-националисты успешно уничтожают российских фашистов и уничтожат полностью, потому что Украина никогда не будет Россией.
No to co? Radykał, radykali, radykałowie i nacjonaliści sukcesywnie niszczą rosyjskich faszystów i zniszczą w całości, dlatego że Ukraina nigdy nie będzie Rosją.
Ну и чтобы не было сомнений, как и где мы нашли Б М П командира восьмой роты третьего батальона тридцать пятой гвардейской бригады вэ эс эр эф, пункт дислокации Алейск, с полным комплектом связи, сто шестьдесят восемь радиоток, восемь радиостанций, полностью все средства связи, какие только входят в эту систему.
No i żeby nie było wątpliwości, jak i gdzie znaleźliśmy B M P dowódcy ósmej, ósmej Kompanii trzeciego Batalionu trzydziestej piątej Gwardyjskiej Zmotoryzowanej Strzeleckiej Brygady W S R F. Punkt, miejsce dyslokacji Alejsk z, z pełną a, a, amunicją, osiem radio, radio, stacji radio, wszystkie, wszystkie środki kontaktu, zasięgu, które wchodzą w ten system.
Правительственная спецсвязь, радиоустройства, телевизионные прицелы.
Dowódca, dowódca specjalny zasięg państw, w sensie specjalny kontrakt, specjalne, specjalne radio dla jakieś tam państwowe, nie wiem.
Все это добро мы обнаружили в самой Б М П.
Wszystkie te środki, te rzeczy znaleźliśmy w samym B M P.
Б М П, естественно, отогнали немного подальше от передовой.
B M P oczywiście zabraliśmy trochę dalej od frontu, a teraz pokażę wam, pokażę Pokażę, gdzie znaleźliśmy B M P i jak znaleźliśmy.
Покажу, сейчас я покажу, где мы ее нашли и как нашли. Прямо на берегу Северского Донца, есть село Белогоровка Луганской области, Украины.
Wprost na brzegu Sewerskiego Dońca, obok wieś Białogorowki, Ługański obwód, Ukraina.
И буквально в ста метрах российский берег, мы рядом с ними.
I w stu metrach rosyjski brzeg, jesteśmy obok niego.
Вот, поэтому, конечно, там на месте открывать Б М П было нельзя.
No i oczywiście tam na miejscu otwierać B M P. Sekundę.
Российский берег вместе Вскрывать Б М П было нельзя.
Tak, nie mogliśmy tam na miejscu otworzyć B M P, dlatego sprawdziliśmy jego stan.
Мы проверили его состояние, была абсолютно исправная машина, российских бойцов, выехали на такой Б М П.
Absolutnie sprawny samochód mieliśmy. Wyjechaliśmy tym B M P i teraz pokażemy, jak to wyglądało.
Покажем, как это. А Украина будет свободной страной, и российский фашизм будет нами разгромлен.
Ukraina będzie wolnym, zostanie wolnym krajem, rosyjski faszyzm zostanie zniszczony przez nas.
А все те, кто, как капитан Фурдуй, не пытаются убежать, все они будут уничтожены.
Wszyscy ci, którzy jak tacy jak kapit- dowódca Furdujew próbują uciekać, zostaną zniszczeni.
Слава Украине!
Chwała Ukrainie.
Но нас там могут увидеть.
Mogą tam nas zobaczyć. Ruski Iwan, proponujemy się poddać. Tutaj nie ma łodzi, wód, wód, wódki, trochę głośniej powiedz, to oni nas usłyszą.
Чуть погромче говорить, так они нас услышат. Командир скажет. Вообще все бросил.
Dowódcy? W ogóle wszystko rzucił.
Просто голодранцем поехал.
Po prostu na bossy pojechał.
Мне здесь нравится, слушай, не зря мы с тобой проехали. Ну, конечно.
Dobrze, że przejechaliśmy, mi się podoba. sto metrów przed zajętym przez wroga brzegiem Siewierskiego Dońca.
Ось як жили російські війська
I tak mieszkali rosyjscy, rosyjskie wojsko na placdarmie pod Białogoriwką.
на плацдармі під Білогорівкою. От побут окупантів.
I tutaj pobyt najeźdźców.
Нори, щілини вирили, купа краденої, крадених речей.
Nory, szczeliny wykopali, no i skradzione rzeczy tutaj są.
О, смотрите, даже ВСУшную куртку
Możecie popatrzeć nawet e, Sił Zbrojnych Ukraińskich kurtka.
украли.
Tutaj też ktoś zabrał.
Вот шайка мародеров.
E, e, no, trzoda szabrowników.
Разгрузочки тут у них.
E, tutaj mają kamizy, e, pod, torebki swoje tam.
Побросали, конечно, все, что было.
To wszystko zostało, po, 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 pozrzucali wszystko, co mieli.
Связь. Ну что, пошли глянем туда.
Z, dobra, no to zobaczmy. Tam, tam sprzęt był jakiś, obok przeprawy był. Idziemy. Nadal tam coś zostało. Salwador, witaj Filipie, witaj. Witam, witam. Dobra, co on tu robi? Co?
БК столько побросали, что невозможно все сразу собрать.
Tyle amunicji zostawili, że nie da się wszystkiego zabrać od razu. Pozbierać.
Три батальона зашло, ничего себе.
Trzy bataliony weszło, no nieźle.
Ох, как их тут приняли.
No, dobrze ich tu przyjęli. Pięknie przyjęli.
О, еще одну нашли единицу боевой техники.
No, jeszcze jedną jednostkę sprzętu bojowego znaleźliśmy.
Замаскировались неплохо.
Zamaskowali tutaj nieźle.
Но нас там могут увидеть.
Mogą nas tam zobaczyć, tak.
Ну ничего, мы быстро пройдем.
No nic, no szybko, szybciutko. Szybciutko tam przejdziemy.
Запрятались далеко.
Schowali się daleko.
Вот там уже противник на том берегу.
Tam już przeciwnik na tamtym brzegu.
Поэтому нужно действовать осторожно и внимательно смотреть.
Dlatego powinniśmy działać bardzo ostrożnie i uważnie patrzeć.
А тут целенькая.
A tutaj cał-, w całości, absolutnie całe B M P.
Абсолютно целенькая БМПшечка. О, отважные.
O! To jest ważne, ważne
Отважные и обделавшиеся.
ci, którzy z-, na-, narobili w gacie.
А все покидали.
Kurczę, pozostawiali wszystko gacie.
В панике. Так, генератор у него.
Wystraszeni byli. Generator, megafon, ruski Iwan.
Мегафон.
Proponujemy się podać. Tutaj nie ma wódki. Idźcie do domu.
Да. Чуть погромче говорить, так они нас услышат.
Zwierzęta. Tak, to jak trochę głośniej będziesz mówił, to usłyszą nas.
Вон, Северский Донец.
Tam Siewierski Doniec się znajduje.
Конечно. А,
No, tu, tu się bawimy.
командирская.
Dobra. Do, dowódcy, tak?
Командира роты. Вот этой восьмой роты, это его машина.
Dowódcy kampanii, tej ósmej kampanii, to jest jego samochód.
Второй батальон, да?
Drugi batalion, tak?
Красота, отлично. Сейчас залезем, посмотрим.
Pięknie, cudownie. Teraz wejdziemy tam, zobaczymy.
Трофейный российской БМП.
Sprawdzamy trofeum rosyjskie B M P.
Все в порядке у нее, да?
Pięknie wszystko działa.
Новенькая.
Nowiutka?
Ну и поедем с ветерком, да?
Teraz sprawdzimy. No i pojedziemy, co z, wi- z wiatrem, tak?
БК есть, все загружено. Отлично просто.
Amunicja, wszystko jest załadowane, pięknie.
Что там написано на ящике?
Co tam jest napisane na pudełku?
Там э, подразделение должно быть указано.
Jak tam będzie jednostka. Ósma M S R, druga M S B.
Ага. Воинская часть не написана?
Aha. Nie ma jednostki? Nie ma.
Там должен быть упаковочный лист.
To powinna być, powinna być lista e, w pudełku. Tutaj naszabrowane rzeczy, dobro.
А, ну-ка, сейчас залезу, сниму.
No dobra, to w, wlazę, wejdę tam, z, nagram. Duże rzeczy.
А, ну-ка, ну-ка, что там, что там подними-ка, что там?
A no, no, pokaż, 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 co tam, co tam, co tam.
O!
Зарядочки украденные, пауэрбанки, так.
Ładowarki, ładowarki skradzione, powerbanki. Pięknie, pięknie.
Я думал БК, а это второй мотострелковый батальон, восьмая рота.
Myślałem, że amunicja, to się okazało druga, o, druga, drugi batalion, ósma kampania, generator tam, tak?
Выносит на мародерку. Мародерку. Генератор там, да? Ну, это командира роты машина явно.
Dobra, to jest dowódca kampanii, jest samochód.
Командир роты.
Dowódca... O!
Ну, красиво было бы.
Pięknie byłoby, gdybyśmy pojechali tu.
А, зашибись.
O, co to?
Вот не зря сходили, да?
Pięknie. Nie, dobrze, że wyszliśmy, tak?
Хорошая рация.
Tak, to jest dobre radio, dowódcy roty, w sensie kampanii.
Командира роты. Отлично.
Dobrze, dobrze. Kolego, znaleźliśmy jeden B T R dobry, bardzo w dobrym stanie. Coś tam, chodź tu.
БМП.
B M P. Przepraszam, nie B T R, B M P. Teraz coś wymyślimy.
Прием. Если что, жду.
Odbiór. Jak coś, to co? Odbiór, tak.
Блядь, а мне здесь нравится. Слушай, не зря мы с тобой проехали.
Ale mi się tu podoba.
Ну, конечно.
Dobrze, że my z tobą pojechaliśmy. No oczywiście, słuchaj.
Ружье.
Naszabrowali broń myśliwską.
Прикинь. Ничего себе.
Wyobraź sobie. No nieźle.
Капитан Фурдуй Д И.
Dowódca Furduj D I.
Тульский оружейный завод.
Tulski, e, tulska fabryka z bronią myśliwską.
Охотничьим ружьем. Ага. Что это? Армеплан.
Armeplan, co to?
Интересно.
Ciekawie.
Чайник у него здесь командирский, генератор.
Tu czajnik miał dowódca, generator.
Вообще все бросил.
W ogóle wszystko rzucił.
Просто голодранцем поехал.
Po prostu bosy pojechał, nagi.
Побежал с Украины, боевую технику бросил, ружье личное бросил, генератор бросил, радиостанцию бросил, да?
Uciekł z Ukrainy, sprzęt rzucił, broń osobistą rzucił, generator rzucił,
Где там командирская радиостанция?
radiostację rzucił, tak? Gdzie jest tam radio dowódcy?
А ну-ка, ну-ка, сейчас глянем.
Tutaj. A no, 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 zobaczmy.
Так, открываем.
Otwieramy.
Ага.
Aha.
Радиостанция. Ух ты, сколько тут боекомплектов.
Stacja radio, o kurczę, ile tutaj jest amunicji.
Полный комплект БК.
O, pełna B K, w sensie pełna amunicja.
Отлично. Просто в отличном состоянии.
W cudownym stanie B M P.
Все исправно.
Wszystko jest w idealnym stanie, wszystkie celowniki.
Все прицелы. Кровать у него там складная.
Ma, ma tam łóżeczko składane, czajnik, krzesełko, no dobrze, wszystkie, wszystkie warunki ma tutaj.
Чайник. Настроенные бытовые условия. Так, прицелы исправные, все в порядке, комплексы не разбитые.
Tak, celownik, wszystko działa dobrze, nie, nie rozbite.
Отличная машина.
Piękny samochód.
Все-таки это приятное особенное чувство, когда ты сидишь в прекрасный день, а разгромленные российские три батальона тактичной, тактической группы на плацдарме под селом Белогоровка.
No jednak to jest dobre uczucie, gdy siedzisz, piękny dzień i zniszczone rosyjskie trzy bataliony, grupy batalionowe na placdarmie pod, wie, pod wsią Białogorowka i siedzę na tym transporterze w całości jest sprawny, podbite B M P dowódcy
Вот сижу на броне, полностью исправная захваченная БМП командира восьмой мотострелковой роты, третьего Батальона капитана Фурдуй Д И.
batalionu tego kapitana, dowódcy Furduj D I.
Ну, что сказать, много здесь осталось подчиненных капитана.
No, co powiedzieć? Dużo tutaj zostało podwładnych dowódcy, nie wiem, on, może on też gdzieś tutaj śmierdzi tutaj, no niezbyt przyjemnie pachnie.
Не знаю, может, он и сам тут где-то. Запахи тут, конечно, не очень приятные идут. Куча всяких ошметков российских оккупантов.
Dużo kawałków różnych rosyjskich najeźdźców, a na tamtym brzegu, dlaczego wskazu- pokazuję, dla, tam siedzą rosyjski, rosyjscy żołnierze, rosyjskie wojsko, to jeszcze jak na razie ich brzeg, ale ukraińscy żołnierze oczywiście wyzwolą całą ziemię, tak samo jak to było, jak zostało zniszczone rosyjskie ugrupowanie, trzy rosyjskie bataliony pod Białogorowką, wyzwolili w całości wieś i tak samo e, zniszczymy rosyjskie wojsko na całym terenie Ukrainy, dlatego że Donbas jest to Ukraina.
А вот на том берегу, чего я почему показываю, вот там сидят российские войска. Это еще пока их берег. Но украинские воины, конечно, освободят всю землю. Вот так же, как была разгромлена российская группировка, три российских батальона под Белогоровкой, было освобождено полностью село. Точно так же разгромлены российские войска на всей территории Украины. Потому что Донбасс — это Украина, и Украина.